Hej, cześć, witajcie, z tej strony Little gamer pl, a ja was witam w kolejnym odcinku z serii Stardew Valley. Mamy pierwszy dzień lata. I będziemy zabierać się oczywiście za nowe roślinki. No i tutaj następuje taki mały problem, ponieważ my nie możemy tutaj nigdzie na piasku stawiać tych sprinklerów. Można je stawiać tylko i wyłącznie tutaj, gdzie mam kurnik. No i nie pomyślałam o tym za bardzo wcześniej. Szczególnie właśnie, że to nie jest na tyle mocne. Ale ja już mam na to wstępny plan. Po prostu zrobię tam, gdzie mogę. A moim pierwszym zadaniem będzie zrobienie sobie siekiery na wyższy poziom. No i poprzestawianie u Robin tych silosów i kurnika. Cóż, nie przewidziałam tego wcześniej, zapomniałam o tym totalnie, a faktycznie mieliśmy taką informację na początku gry. Ostatnio to sobie właśnie sprawdziłam. No i się okazało właśnie tak, jak mówię. Nie ma nawet takiej możliwości, żeby postawić, no chyba że są jakieś kody na to, sprinklerów tutaj na piasku. Więc większość pola i tak zrobimy tutaj. Robimy tak. Tego 10 i musi zostać 5, czyli zrobimy 5. Dobrze. By teraz tego nie popsuć, to po prostu odłożę. Dobra, a my idziemy do Piera. 5 razy 4 to jest 20, czyli mamy do wykorzystania 20 nasionek, takich, co będą cały czas się robiły. Od 9. No dobra, to 10 minut i tak. Niecałe. Dobra. Tak, na pewno sobie wezmę 4 papryczki na cały czas podlewanie. Dajemy sobie 4 hopsy.
Dobra. Tak, na pewno co nam się opłaca, weźmiemy 8 tych i to będzie już wszystko, co możemy zasadzić na sprinklery, ale ja i tak sobie jeszcze wezmę 30 tak o, żeby posadzić. 10 pomidorów, 10 rzodkiewek i myślę, że to na razie tyle. Dopóki się nie dorobimy większej ilości sprinklerów, to nawet nie ma co się z tym ruszać. Dobrze. No ja idę najpierw po prostu tam sobie. No cóż, to będzie po prostu w różnych miejscach. No tak to zrobimy. Tutaj co będzie? Wyjmę sobie tutaj do góry. Dobra, pierwsza będzie kukurydza. Teraz tutaj. Tutaj też muszę strachy na wróble. Przeniosę sobie najwyżej stamtąd. Nie będzie jakimś wielkim problemem. Dobra. Teraz tutaj. O. Cóż, te sprinklery na pewno tak działają.
Może idę od razu sobie oddać siekierę? Nie wiem, do której jest gaz. Dobra. Trzeba było iść od razu, ale damy radę. To już najgorzej jest kombinowania. To potem jak już tutaj będziemy robić, to będzie chwilka. Zresztą jest dopiero 12, więc no problem. A, ja nie wzięłam tego. No to jeszcze trzeba się cofnąć. A jak mi to wyszło, że ja muszę jeszcze posadzić to i to i to? No, trudno. Zawsze spoko jakiś artefakcik. Szybka gadka. Dobra, już musimy lecieć bezpośrednio tutaj na farmę naszą. Nie no, mam nadzieję, że się wyrobimy. Chociaż żeby te blueberriesy posadzić sobie. Nie, w takim razie w następny dzień po prostu pójdę na kopalnię i spędzę tam cały dzień, żeby dokopać się do złota na lepsze sprinklery. Nie wiem, czy stalową siekierą da się już rozbijać te bardzo duże kłody. No ale mam nadzieję, że tak. A jutro jak będę, to koniecznie pójdę do Robin, żeby mi przestawiła kurnik. Dobra. Konewka. Konewka. No co tu sadzimy? Papryczka. Muszę pamiętać, żeby nie wchodzić w środek hopsów, bo z nich nie wyjdę.
Źle to zrobiłam, ale to będzie tak. O, w takim razie. Nawóz. A tam chyba nie dałam. Dobra. Teraz ten. I okej. I teraz trzeba tak zrobić. Tu. Tu. Dobra. Idę już sadzić na górę. Jeszcze szybkie pytanie, ile mi trzeba na tego? No to spokojnie dam radę. Będzie po prostu jedno długie pole. Zacznę sobie od tego. Dobra, to lecimy dalej. Dobra. Jeszcze tutaj. 9, czyli tutaj do góry i odtąd do góry.
Okej. I teraz jeszcze idę po te. No i zdążę już to podleć wszystko. Najwyżej tylko coś zjem sobie po drodze. Generalnie za resztę sobie coś dokupię, żeby na przykład te berriesy dawały nam co drugi dzień. No ale to też niedużo. Żeby też nie zżarło nam to całej energii. Okej, idę po od razu batonika. W ogóle to oddam resztę. Mam batoniki. Może od razu Robin jakiś kalendarz kupię? Gdzie tego stracha by tu walnąć? Czy to mogłam jednak tu zostawić wszystko, no ale dobra. To zrobię jednego, a jutro przyniosę tam. Ok. Jeszcze się tylko porozkładam do skrzynek i możemy już następny dzień startować. No i okej. Drobny zarobek, ale zawsze coś.
Nie ma tu nic ciekawego. No i teraz tak, przede wszystkim zrobię sobie drugiego tego stracha jeszcze tam na dół. To i chyba patyki. Dobrze. Ok. No i tak jak mówię, będę się dzisiaj jeszcze przechodzić. Pójdziemy najpierw do Piera. Kupimy dosłownie, nie wiem, no może 21 tych nasionek. A ja nie mam w ogóle melonów. O nie, to trzeba kupić melony. Melony to w ogóle chyba idą do jakiegoś bundla. No tu idzie jeden, a quality idzie, no może być 5. Dobra, jakoś to ogarniemy. Dobra. A, tu jest jeszcze jeden. Mam nadzieję, że ty tu nie robisz złych rzeczy. Dobra, to zrobimy tak. Jednego dajemy całkiem na tutaj, żeby straszył. A tego wykopiemy. Tylko traf to, błagam. To jednego wykopiemy. Mamy tutaj. Dobra. I silos i ten będziemy przesuwać. A zwierzątka sobie zrobimy po prostu tutaj. Silosa damy tutaj, może się da, nie wiem, no gdzieś tu najbliżej. A kury po prostu tutaj. Mieć blisko.
Dobra. Tak, najpierw do Piera. Zobaczymy, czy ktoś nie ma przypadkiem urodzin. Nie, czas ma dopiero później. Tak jak mówiłam, 21. Świetnie. Wezmę to sobie, przełożę niżej. O nie, czemu ty sobie idziesz? No chyba żarty sobie robisz ze mnie. To za babsztyl. Nie wiem, o co on zapytał, ale dziwnie to zabrzmiało. Dobra, a my idziemy zbierać różne surowce i różne rzeczy, żeby móc sobie na przykład narzędzia zrobić. Nie, slajma mi się nie chce pić. Dobra. Może ja dzisiaj nie mam po prostu szczęścia. O. Może 5 poziomów się uda, może się nie uda.
No już mamy na jedną sztabkę. Uciekamy. Nie no, nie jest źle. Drabinki się trzymają. Nie chce mi się. Jeszcze muszę posadzić te melony. Już mówiłam, jak bardzo nie lubię duchów? Nietoperze nie są takie złe tutaj. Nie, chyba po prostu dzisiaj nie mam szczęścia zbyt. Batwingsy mi się przydadzą do bodajże tych piorunochronów. Ja w ogóle mam taki patent na zbieranie swoich rzeczy, że robię bądź mam w skrzynce na pewno jakieś rzeczy, które dają jakieś propsy do farmingu, jako umiejętności i po prostu podlewam sobie rzeczy, które są do podlania i tak, bez zbiorów nawet. I potem jak już zużyję trochę energii, po prostu zjadam to, zbieram wszystko to, co mam do zebrania, dzięki czemu jest to lepszej jakości zazwyczaj. No i jest lepszej jakości, ja mam pełną energię. Dawaj, drabinko. Nie umiem jeszcze zrobić tej bomby. Dobrze.
Dobra, i jeszcze postaramy się go zabić, może da nam drabinkę. Dobra, to nie jest dobry pomysł. Nie, bo tam nie ma klątwy. Się ciemniej po prostu zrobiło. No chodź tu dać mi drabinkę. Matko, ile można go tłuc? O, jeszcze ty chodź. Dobra. To się niestety, ale muszę cofnąć. Ale tym razem nie odpuszczę sobie bycia w karczmie. Trzeba porozmawiać z mieszkańcami. Cieszy mnie, że nie byłaś dzisiaj w ogóle w swoim sklepie, nie? Kiedy ja akurat mam do ciebie sprawę, to cię nie ma. Masz mój miecz. I mój młot. Mhm. Pokazałam mu miecz, już nie chce ze mną gadać. Więc... Stała Sweet Pea, ale ją sprzedam. Nie róbcie sobie ze mnie jaj, czy ja sprzedałam te nasiona. Nie, tutaj jakieś były. Jezu. Zawał. I tak muszę wziąć coś do żarcia. Ja sobie po prostu zrobię te batony.
W ogóle zrobię tyle, ile mogę. Jeszcze nawóz. Nie, to się je. Okej. Ile melon rośnie? 12 dni. Długo. On zdecydowanie rośnie długo. No ale dobra. Chowamy. To nie ta skrzynka. Chowamy to i czekamy na następny dzień. Super. No moja ten jest ten, gotowa. Ale ja myślę, że to będzie na tyle, także trzymajcie się, no i cześć.